Nasza białostocka top lista to jest doposażenie pracowni endoskopowej, a więc zakup nowoczesnych kolonoskopów i endoskopów, doposażenie pracowni badań czynnościowych przewodu pokarmowego, czyli zakup sprzętu do manometrii i doposażenie poradni żywieniowej, czyli chociażby myślę o pompach do żywienia dojelitowego.
A to jest sprzęt, który macie, czy w ogóle tego nie macie?
Jeśli chodzi o manometrię, nie mamy tego sprzętu, natomiast jeśli chodzi o endoskopię, no szanowni Państwo, my mamy wyposażoną pracownię, mamy sprzęt, który na co dzień działa i on jest sprawny, natomiast to był sprzęt, który kupowany był wiele lat temu i w związku z tym no, technologia poszła do przodu. Nowoczesny sprzęt pozwala nie tylko bardziej zwizualizować to, co endoskopista widzi w przewodzie pokarmowym, ale też ułatwia wykonywanie badań, a to się przekłada na lepszą diagnostykę i na bezpieczeństwo wykonywania badań.
To jeszcze tego chciałam zapytać, bo macie duży oddział, a ile z tych dzieci, które tutaj trafiają, to są dzieci z problemami właśnie przewodu pokarmowego?
Oddział jest 36-łóżkowy. W tej chwili myślę, że połowę pacjentów to są pacjenci z problemami gastroenterologicznymi.
Dziękuję.
A rocznie, przepraszam, a rocznie ilu pacjentów obsługujecie z tego typu problemami, jeżeli możemy jeszcze chociaż pi razy
Proszę.
To jest dobre i trudne pytanie, dlatego że, tak jak Państwu powiedziałem, to nie tylko są pacjenci hospitalizowani.
oko?
Zresztą w tej chwili cały czas podążamy w kierunku dziennych pobytów, skróconych pobytów i pacjentów, którzy będą w poradni. Ponieważ mamy też poradnię gastrologiczną i poradnię żywieniową. W związku z tym na oddziale to jest, myślę, że około 2000 pacjentów rocznie gastrologicznych. No i w poradni żywieniowej mamy około 30 pacjentów, którzy są włączeni do programu domowego żywienia dojelitowego. No i mamy wielu, wielu pacjentów w poradni gastrologicznej, która działa przez cały tydzień.